Wczoraj odpowiadałem na pytanie, od kiedy dziecko powinno być przez ciebie zapoznawane z Biblią. I tu powołałem się na apostoła Pawła, drugi list do Tymoteusza 3,15. I ponieważ od dzieciństwa, a dokładnie od niemowlęctwa znasz Pisma Święte, widać, że w rodzinie Tymoteusza on był konfrontowany już przez zapewne matkę i babkę, bo one są wymieniane w tych listach z czytaniem Biblii. Najpierw one mu czytały, potem zapewne już czytał sam. Dzisiaj chciałem poruszyć temat bardziej współczesny, no bo ten jest ponadczasowy i 100 lat temu, i 500 lat temu dokładnie tak samo było ważne, żeby małe dziecko już praktycznie od kołyski widziało swoich rodziców, szczególnie swojego ojca, że trwa na czytaniu księgi. No to znaczy, że to dziecko później zacznie robić to samo. Ale dzisiaj jest problem. Dzisiaj mamy to. Dzisiaj mamy smartfony. I większość ludzi, ja też zresztą, sporą część dnia spędzamy przeglądając różne rzeczy. Niektórzy mówią, że nawet czytają Biblię ze smartfona. Nie? Na spotkaniu ja niekiedy mówię, no ale nie czytajcie tam na Facebooku. Nie, nie, my Biblię czytamy ze smartfona. Tylko że problem, jak ja, stary cap, nie wiem o tym, że ty czytasz Biblię akurat na smartfonie, to skąd twoje małe dziecko ma wiedzieć, że ty akurat Biblię czytasz na smartfonie, a nie tam oglądasz jakieś głupoty? Sam mam ten problem, mam wnuka malutkiego i dużo czasu spędzam na smartfonie, ale kiedy pojawi się wnuk, staram się odłożyć smartfon, żeby on nie widział mnie ciągle przeglądającego, wiecie, o tak o. Bo co się stanie? On pomyśli, że to jest najważniejsze w życiu. A apostoł Paweł mówi, lecz ty poszedłeś za moją nauką, za moim sposobem życia, za moimi dążnościami. Tak będzie najprawdopodobniej i z twoim dzieckiem. Dlatego zastanów się, czy nie warto czasem wziąć spisane Słowo Boże i stąd czytać, żeby twoje dziecko widziało, że rzeczywiście sporo czasu spędzasz z Biblią, a nie żeby cię widziało tylko ze smartfonem.